Kolejna niespodzianka. Twój ukochany aktor. No tak. Już się podrywa powoli. Poderwij się.
Nie, bo wszyscy się poderwano. Tak.
Napisał specjalnie dla ciebie.
Skomponował.
Skomponował. Znaczy skomponował, bo napisał twój inny przyjaciel. I zagadka jest dla ciebie po wykonaniu utworu.
Człowiek,
On to się nie, nie leni, wiesz, że dzieci ma?
Kto...
człowiek renesansu.
Tak. Z Brzezin, z Brzezin.
Kaziu, za...
To jest naprawdę, urodzić się w środku drogi między Koluszkami a łodzią fabryczną, to naprawdę jest niesamowite.
To jest pech.
Kaziu, i wyjść na ludzi jeszcze, to jest dopiero, co?
Kto jest autorem słów, proszę uważnie słuchać, bo prosimy, to jest kwiz teraz, kwiz dla pana.
Jeszcze raz dla ciebie z rąk wymykają mi się kwiaty. Zamiast strzępów bostych mąk mógłbym drzeć na sobie szaty. Mógłbym, proszę ciebie, rwać włosy, co je mam nieduże. Lecz cóż by to mogło dać? No więc niech już będą róże. Więcej słać nie będę róż i wierszyków z siebie sączył. No bo proszę ciebie, cóż, więcej słać nie będę róż i wierszyków z siebie sączył. No bo proszę ciebie, cóż, rozpacz mi się kończy.
Kaziu. To jest wierszyk, który Magda Umer znalazła po wielu, wielu latach. Kaziu, spróbujesz zgadnąć czy nie? Czy ułatwić ci?
Tak, ułatwiłem sklerozę.
Ułatwić. E, po wielu latach, e, no nie po wielu, po kilku latach od momentu, kiedy autor odszedł od nas. To jest wierszyk Jeremiego Przybory, Kaziu.
Nie gadaj.
Tak, nigdy, nigdzie nie publikowany, ponieważ Magda przyjaźniła się z panem Jeremim, gdzieś miała dostęp do jego pisemek i gdzieś pokazała mi ten wiersz. Chodziłem koło tego parę lat i postanowiłem skromniutkie pasakalia na ten temat napisać. Dedykowane tobie.
Serdecznie ci, serdecznie ci dziękuję. Yy,
Pocałuj Kazia w nagrodę.
yy, ten człowiek, który się w środku drogi między Łodzią Fabryczną, tego jest bardzo utalentowany. On miał bardzo trudne dzieciństwo, wcześniej ojciec mu umarł, żyli w biedzie i on od dziecka, proszę Państwa, w Miejskiemu Urzędzie, w Miejskim Urzędzie Stanu Cywilnego grywał nowożeńcom marsza tego weselnego. Więc jakby co, to na starość może na, do tego wróci zawsze.
To prawda.
Korzystajcie i wasze dzieci z tej usługi.
Uściskam, tylko ci powiem jeszcze a propos reżyser, aktor i tak dalej.
Dziękuję.
Króciutka anegdotka, jak dwóch aktorów popijając wódeczkę rozmawia. Nie, nie będzie, nic nie będzie złego. Po wypiciu pierwszej półlitrówki aktor aktora pyta, słuchaj, zagrałbyś po, po tym pół litra? Oczywiście, żebym zagrał. Po wypiciu drugiego pada to samo pytanie, odpowiedź jest równie twierdząca. Po wypiciu trzeciej flaszki jeden drugiego pyta, a teraz byś zagrał? A ten mówi, nie. Teraz bym coś wyreżyserował.
To jest ciekawe. To jest bardzo, poruszył bardzo ważną kwestię.
Broń, broń się, Kaziu.
Słuchaj, chcę ci powiedzieć, tak ci tego było, że twój kolega został dyrektorem tej budy.
Oho.
Wiesz dlaczego? Z tych samych powodów.
Lubi wypić. My dyrektorzy lubimy wypić, prawda, panie dyrektorze?
Zosta-
Jest Warszawa.
Posadźmy pana.
Zostało tu przywołane.
Prostuje. Jest naprawdę Warszawa. My jesteśmy w Warszawie, kolego.
Dobrze. Kongresowca.